Cześć, skoro już jesteście na moim kanale, nie zapomnijcie o subiku i dzwoneczku, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Odsyłam was również na mojego fanpage'a MrTrebuh, na którym są wstawiane informacje na temat moich filmów, czasami też i streamów. Streamy są co sobotę, filmy co roku, więc odsyłam was tam serdecznie. Na razie, cześć, miłego oglądania, siema. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z serii Minecraft. Dzisiaj przechodzimy ma mapkę Parkour od Hielke. Nowa mapka wyszła dwudziestego dziewiątego stycznia. Dzisiaj przechodzimy, to jest trzydziesty pierwszy.
Siemano, z tej strony Xitrazz, montażysta. Wiem, że odcinek miał się pojawić jakieś dwa tygodnie temu, no ale przyznam się, zmontowałem go dopiero teraz. No i nic, no w sumie zapraszam do oglądania. P S, sorry za klawiaturę.
Jest ze mną Xitrazz Games
Siema, siema.
i Piotr Kenny.
Kenny.
Witam.
<laughs>
Dobra, lecimy. Nie ma zasad, ładujemy.
Nie ma zasad. Kurde, nie pchaj mi grubasie. Mapka jest na wersji jeden piętnaście dwa.
O kurde, spadłem.
Obecnie najnowsza wersja.
Dokładnie tak.
Ale jesteś gruby. Kurde, co?
O, tam drzwi skrzypią. Widzę, Xitrazz chyba poszedł po olej, żeby je naoliwić. Bo to skrzypią już się tak nie da wysiedzieć. A co ja będę gadał? Ostatnio, jak mogliście zauważyć, był streamek na moim kanale, ale był problem pewien, gdyż y, internet mi zaczął odwalać i tak odwala mi do dzisiaj. Mam nadzieję, że to jakoś będzie naprawione w niedługim czasie, bo się nie da kompletnie nic, kurna, robić, ale zlagowało. Dobra. Jak tam Kenny idzie?
Dobrze. Perfekcyjnie.
Hmm, masełko. Akcji teraz się pałkę. Zablokowałem się.
Ale też.
Dobra. To tak. <clears throat> Kurde, coś czasami tak złapię takiego laga. A, i nie mamy skinów i, i ani niczego, gdyż y, nie mam konta premium i trzeba było założyć serwer na, na koncie no premium.
Dobra, jestem.
O kurde, spadłem jak bot. Trzeba było założyć serwer na koncie...
Yy, nie, że my nie mamy, tylko ty nie masz.
Znaczy, no, jakbyś mi nie dał, dał, dał dokończyć, to...
Nie dał dokończyć? To ci nie dałem.
Dał. <laughs> Ja nie mam konta premium. Znaczy, miałem konto premium, tylko mi... Nie wiem, co się stało. Jak w wakacjach ktoś mi tak jakby... Wylogowało mnie samo z, serw-, z tego, z konta. Nie dało się nic zrobić. Na maila nie przychodziło żadne, tak jakby, żeby tego odzyskać hasło, czy coś w tym stylu. Tak jakby mi zarąbali konto. I tak to teraz sądzę, że zostało mi konto po prostu podpieprzone. Gdzie ty, Kenny, skoczyłeś?
Co? Ja to już lecę.
Aha, dobra. Nieważne.
I jestem przekonany takiego, że mi po prostu zawalili konto. I nie mam pieniędzy, żeby kupić na razie Minecrafta, więc wywalone.
Sorry za moją klawiaturę. <laughs>
<laughs> Ta mechaniczna. <laughs>
Ta mechaniczna za trzy złote.
Elo. Xitrazz'a po...
Gdzie wy jesteście, kurna?
Nie wiem w sumie. Keni tutaj napieprza. O kurna, ogień. Gdzie to teraz? A, nie, aha, tam. Dobra.
Ja uwielbiam mapę od
Nie,
Nie, to...
Hielke.
to nie tu.
Kurde, nie wiem gdzie.
Zajebiste. Ej, co to za bambusy? Co jest? Halo, co tam?
Aha.
Gdzie my jesteśmy? Halo?
Cholera. Z racji, iż dawno nie było nic na moim kanale, to przyszedł czas na parkour. W Minecrafcie, bo w czymś by, czym by innym.
Gdzie ja mam skakać? Ej, gdzie ja mam iść? A tu na dół, tak?
Na górę. Gdzie? E, sorry.
<laughs>
<laughs>
No i co tam u was, chłopaki? Co tam słychać? A mnie nos swędzi. Eee, ała.
Dobra, a tu.
Ej, czemu ci się czas nie nalicza?
O lol.
Mordo.
Czas mi się nie liczy.
Czy...
Ej. Bez sensu. Co, ja na pierwszego spawna nie, to, nie, nie tepnąłem?
Może nie wszedłeś na pół płytkę pierwszą.
Aha, ej, to weź tutaj poczekaj, ja się tego zabiję i tego. Żeby mi czas liczyło.
Ej, gdzie tu się skacze?
Nie wiem.
A wiem już tu.
Xitrazz, stepniesz mnie. Ej, ej, jestem tutaj cały czas, a coś się musiało zbagować.
No.
Dobra, to wywalone w to.
Dobra, tam wywalone.
No.
Tu, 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 tu. No to co tam, chłopaki, u was słychać? Co tam w szkole?
<laughs> Zajebiście.
Znakomicie.
Zmieniłem klasę. Jestem szczę...
Znaczy ja wiem, co u ciebie w szkole. Ale... <laughs>
Jestem szczęśliwszy.
Jest, nie ma szkoły, jesteś co?
Co?
Ale co?
D?
Co ty mówiłeś? Czemu jesteś szczęśliwszy?
Bo jestem w innej klasie.
A, no tak. No i jak tam?
A fajnie, fajnie.
Pania man.
Eee, spi...
<laughs> A jak będzie oglądać?
To nic.
To nic? Ok. Ej, w ogóle byłem w dupie za murzynami, z, za wami, a wy nie wiem, co wy robicie.
Się wypika.
Gdzie wy jesteście?
Czekaliśmy na ciebie, lol.
No, czekaj.
Tak.
Ja wiem, jakie wasze czekanie jest, kuźwa.
Ej, czasami mam takie lagi, kurde, że mi zetnie gierkę do zero.
Ja tak nie mam.
No bo ja mam głównie lagi.
Przemek, ty tak masz?
Jak?
<laughs>
Nie słyszę.
<laughs>
Ej, dobra, bo się zblokowałem jak bot.
Że ci się laguje mózg.
Ej, co?
Nie, nie mam.
A mi się wydaje, że masz.
Ej, gdzie to kurna mam skoczyć teraz? Aha, dobra, tutaj jestem głupi.
Uuu.
No znowu. Ej, wy gdzie polecieliście już, kurna mać? Tepnijcie. Ej, laguje mi w tym miejscu. Do zera F P S-ów cały czas. Boże, pierdzielony launcher.
Gdzie mam tu dalej iść?
Tam wodą do góry, mordo.
Może zmniejszę render distance. No, bo mam wyjebany kurna na szesnaście.
Ej, gdzie ja mam
O, zlagowało cię.
gdzie, gdzie ja mam teraz iść, mordo?
Ej, tepnij mnie teraz, albo Kenny. Kurwa. Gdzie no? Mi się nie chce tam przechodzić wszystkiego. Jakby to jest pokazane w moim wykonaniu, jak nie przechodzić parkura.
Ej, nie wiem, gdzie tu skoczyć. Aha, what? Co jest? Jak to się da?
No ja.
Kenny, ciebie też tepnąć, czy nie? Nie, ty jesteś mocny zawodnik.
Spokojnie, ja sobie tu przejdę.
Kurde, ej, tam jest jakiś taki moment, gdzie tak jakby ładuje mi się dalej, dalej teren i mam lagi. Do zera.
No bo masz pewnie za mało tego.
Kurde.
Yy... Ja mam ustawione na szesnaście.
Wezmę. No ja mam, miałem na szesnaście, to mi kurna właśnie też lagowało.
Komputer lepszy.
Kurna mam lepszy.
A.
Ale ten Minecraft jest zrąbany, ten launcher. Pierdolony.
To, to kup se premium.
Nie stać mnie nawet na loda.
Na to ci nigdy nie <laughs> będzie stać. Chociaż ciebie może stać, ale... A nie będę mówił co.
Ale nie musi mi stać.
Co?
Co?
A.
I gdzie ty mam? Aha, dobra. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie ma z nami Venusa. Bo jest, bo jest rudy.
Nie, nikt się nie zastanawia. Co?
Co?
Ej, mordo. A, dobra, już wiem chyba. Albo nie wiem. Tu chyba na dach trzeba skoczyć.
Kurde.
Nie. Nie.
Chyba nie tu.
A, już wiem, patrz, tam na schody. Tutaj.
Aha.
Fajna mapa, podoba mi się.
Ej, czemu nie doskoczyła mi postać, lol?
Kurde, jeszcze raz muszę.
Fajna mapa, podoba mi się. Takie... No ja bardzo lubię mapy od Hielke. Są takie...
Ty w ogóle lubisz parkury?
No, lubię.
Ja też lubię.
Ja nie prze... Ja nie przepadam.
Też lubię, bo to jest zadymiarz dobry.
Ja się wkurzam na parkurach.
<laughs> Znaczy Kenny, dobra, tam się wytnie. I takie...
Ej, gdzie teraz? <laughs> Ej, gdzie tu teraz?
A chuj to interesuje.
No ku...
<laughs>
A tutaj.
Yy, ale gdzie jesteś, mordo?
Już wiem, już wiem. Coś.
Się...
Osiem.
Zamknij ryj, nikt się nie lubi.
Ciebie. To do mnie, to do mnie przyszli na kanał, nie do ciebie.
Nie no, wszyscy się kochają. <laughs> Zamykaj tam, kurde. Z tyłu.
Kurna, bo... Ach.
Ej, mordo. O, tu jest, dobra.
Tutaj, z tyłu.
Przez ten obraz.
Kurde, spadł.
Ale widzę, że forma dzisiaj w parkury.
No.
Ale so, kurde, słuchaj, mocno tą klawiaturę mają?
A w dupie.
To spację, ale...
Znaczy to zależy, no. Znaczy słychać, słychać, ale to nie zwraca się na to uwagi.
No bo ja tak trochę stref...
Po dłuższym czasie.
A.
Strefuję.
Strefuję A D A D.
<laughs> A D, A D.
<laughs>
Pamiętasz?
Nie, nie pamiętam, zamknij ryj.
No i o to chodzi.
Nie chcę pamiętać.
I o to chodzi.
Pu, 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 tu, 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 tu.
Lux, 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 paradox.
Ej, fajny parkour, taki... Fajny, no naprawdę, no.
Przyjemny.
O lol, gdzie jestem? Halo.
Nie jest jakiś powalony. Tylko mój Minecraft jest powalony. A to szczegół.
Ej, jesteście tu ze mną?
Co jest tutaj?
Tak. Ej, co my mapę przesz...
Ej, lol, ale piła fajna.
A nie.
Ej, patrz to!
Ale to już jest dawno. To jest już od czternastej wersji, czy od trzynastej.
Co ty pie...
Gościu, kurna, jak ja chyba grałem.
O, do dziurki tu pewnie.
O!
O no.
To trzeba coś... Gdzie...
Tu macie tego.
Zostaw mnie. Nie, no nie, proszę cię. Dobra, żyję.
Ksitas Arek!
<laughs>
Ej, gdzie mi to wyjeb... O kur...
Ej. O, Nether, no, nowa lokacja.
New location.
Bo ogólnie to, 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 to... <laughs> Te parkury to są te.
Co jest kur...
Yy, jak to było? To były nie, nie strefy, tylko te.
Kurde, zepchnąłeś mnie.
Nie warstwy, tylko... No wiecie, coś tam te... Przejścia. Nie wiem, jak to tam.
Przejścia kur...
<laughs> Zapomniałem, jak się nazywa.
Sceny może.
Dimension Parkour. Dimension.
Też nie wiem, a też zapomniałem.
Wymiar, o, wymiar.
A wymiar, no.
Ale tam.
Nie, no nie.
<laughs>
No nie, no co jest?
O nie, spadłem z powrotem, bo...
Dobrze ci tak.
Nie, pomyliłem. A!
Co?
Dobrze.
Idę cię zabić teraz, gościu.
Nie.
Pały głupie.
A ja może dobrze poszedłem?
Ja już jestem daleko, nie dogonisz mnie.
A nie, nie, źle poszedłem.
Ciśnie na p... zamiast skakać.
Chłop jak dostał bułę.
Ja od niego uciekam.
<laughs> Jak dostał bułę w locie, się złożył. Kenny, gdzie jesteś?
Nie ma mnie.
<laughs> Jak spi... <laughs>
Ej, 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 halo. Przy, przyszedł przelew, przyszła twoja mama.
Nie, proszę, nie.
Musisz wyłączyć komputer. <laughs> Co? Iu. Ja ogólnie to nie wyspałem się, ale parkour to zawsze spoko.
Ja się na czwartek nie wyspałem, co w środę graliśmy do drugiej.
O. O.
Odejdź ode mnie.
Przy...
<laughs> Kurwa.
Kenny to...
Nie, stąd.
Kenny to... Kenny to Arek, lol.
Lol. Soul Sand. O kur... Xiza...
Trzeba trochę tuchet, ale się nie przejmujcie, mordeczki.
Ty kurwa, duchy. Frajerze łysy.
Ew. Ale Przemek, kurde, no zapieprze, nie mogę go dogonić.
Ja na jednym speedzie to robię.
Ej, aha, bo to są piaski duży. Duży.
Ej lol, gdzie
Duży.
No nie, spadłem.
tutaj?
To dobrze, ci dogonię teraz.
O kur... do lawy wszedłem. Xitrazz, ty będziesz to montował?
Nie, znowu spadłem.
No, mogę zmontować.
A jak ty neta nie masz i ty mi to wyślesz za dwa dni?
A!
Znaczy za trzy dni. Znaczy za pięć dni.
Co wyszedł?
Słyszysz?
Wracaj tu.
Co?
Jak ty neta nie masz dobrego i ty mi to kurde za cztery dni wyślesz.
Dobra, no ale ja pójdę do Wiktora i ci to wyślę.
A no to okej.
Mamy światłowód.
Kozak.